Witam. Dzisiaj podejmę się kolejnej analizy postaci, a omawianym przeze mnie bohaterem będzie Saitama. Jest to naprawdę niezwykle ciekawa postać, którą najlepiej będzie można zrozumieć, jeśli zacznę analizę od jego przeszłości. Zanim postanowił zostać bohaterem dla zabawy, jeszcze przed rozpoczęciem swojego treningu, nic go nie obchodziło, nie potrafił znaleźć pracy, poszukiwał motywacji, jakiegoś celu, sensu życia. Wtedy spotkał pewnego potwora, który stwierdził, że Saitama ma strasznie pusty wzrok, brakuje mu chęci do życia, jest apatyczny. Nie bał się go, dlatego ten potwór go oszczędził, ponieważ naszemu głównemu bohaterowi na niczym nie zależało, a ten krab nie miałby przyjemności sterroryzowania go. Również wydaje mi się, że stwierdził, iż zobaczył w nim samego siebie przed przemianą. Gdy znalazł chłopca, który miał być celem tego potwora, przez jego umysł przechodziły takie myśli jak: to nie moja sprawa, kto by się nim przejmował, nie mam po co się w to mieszać. Ale pomimo tej burzy myśli w głowie i tak zareagował. Saitama opowiada o tym, że zawsze chciał być bohaterem, nie jakimś urzędnikiem czy korposzczurem, ale bohaterem, który pokonuje wszystkich jednym uderzeniem. Można powiedzieć, że spełnił swoje marzenia, natomiast nie zdawał sobie sprawy, że gdy to życzenie się spełni, to po jakimś czasie znów będzie czuł tą pustkę i brak ekscytacji. Można powiedzieć, że jego marzenie się spełniło, ale miało swoją cenę. Jak w przypadku tych opowieści o dżinach, które spełniają twoje życzenia, ale często związane są one z wielkimi kosztami i nawet jeśli spełni się twoje marzenie, to oczekiwałeś zupełnie innego efektu. Jak chociażby chciałeś szybko pływać, to zostałeś zamieniony w rybę czy motorówkę. Zabrakło mi jakichś ciekawych przykładów, ale zapewne wiecie, o co mi chodzi. Walka Saitamy z tym krabem pozwoliła mu na nowo poczuć jakieś emocje. Mógł doświadczyć, jak to jest zajrzeć śmierci głęboko w oczy, a później się jej wywinąć. W jego oczach zapłonął płomień. Po tym wydarzeniu mógł pomyśleć, że już każda walka będzie tak emocjonująca. Chciał się stać coraz silniejszy, pokonywać swoje słabości. Dopiero później dowiedział się, jakim przekleństwem może być to, gdy jesteś za dobry, gdy staniesz się tak potężny, iż nikt nie jest w stanie z sobą konkurować, gdy twój poziom jest tak wysoki, że nawet nie czujesz różnicy, czy walczysz z silnym, czy słabym przeciwnikiem, ponieważ i tak pokonujesz go jednym ciosem, ale ten wątek za chwilę jeszcze poruszę. Saitama po tej walce postanowił regularnie ćwiczyć. Chciał mierzyć się z coraz to silniejszymi przeciwnikami, aby wspinać się na wyżyny swoich możliwości. Po pewnym czasie zauważył, że osiągnął już niewiarygodny poziom. Teraz wystarczyło tylko przetestować ten potencjał. Niestety w tym przypadku wspięcie się na ten szczyt było o wiele trudniejsze niż utrzymanie się na nim. Podczas pierwszego odcinka serii potwór, który atakuje miasto, można powiedzieć, że przekazuje nam ciekawą lekcję, również dotyczącą właśnie Saitamy. Ten tytan myślał, że stał się najsilniejszym człowiekiem na świecie, ale jakim kosztem? Powiedziałem myślał, ponieważ później życie szybko zweryfikowało, czy rzeczywiście był najsilniejszy. Natomiast odnosząc to do Saitamy, on naprawdę stał się najsilniejszy, a cena, którą musiał za to zapłacić, również była wysoka, a mianowicie stracił włosy.
A tak poważnie stracił motywację. Nie miał już żadnego celu, nie potrafił go sobie wyznaczyć. Po tym jak osiągnął szczyt, nie wiedział, jak poradzić sobie z tą pustką, która go ogarniała, z tym brakiem emocji. Teraz, gdy wyruszał na obchód, nie czuł tej ekscytacji, która towarzyszyła mu chociażby podczas walki z tym krabem. Nie potrafił wypełnić pustki, która zagościła do jego serca. Saitama nie zdawał sobie sprawy, jak samotne jest życie na szczycie, na który nikt nie stara się wspiąć, gdyż różnica pomiędzy nim a innymi bohaterami jest zbyt duża. Używając innej metafory, można powiedzieć, że Saitama zdobył pas mistrzowski, którego nie może z pełną satysfakcją bronić, ponieważ nikt nawet nie zbliżył się do jego poziomu. Z tego powodu mógł pojawić się u niego pewien demotywujący proces myślowy. Możliwe, iż uważał, że jeśli nikt nie jest w stanie zbliżyć się do tego poziomu, że jeśli nie ma nikogo, kto byłby w stanie nawiązać z nim równą walkę, to czy było warto się rozwijać? Czasem przed walką miewa cichą nadzieję, iż wreszcie ktoś nawiąże z nim równą walkę, że wreszcie będzie miał okazję się wykazać, będzie musiał się wysilić i doświadczy emocjonującego pojedynku, w którym będzie miał okazję naprawdę poznać swoje możliwości i przekroczyć ich granice, że ktoś przyciśnie go na tyle mocno, aby dał z siebie absolutnie wszystko, żeby poczuł tę niepewność wynikającą z przebiegu pojedynku, gdzie by przegrywał, ale miał okazję odwrócić szalę na swoją korzyść, ale niestety, gdy już emocje sięgają zenitu i nasz główny bohater naprawdę myśli, że wszystko to, o czym mówiłem, udało się osiągnąć, wtedy Saitama budzi się ze snu. Zdarza się, że jeśli przychodzi nam coś wyjątkowo łatwo, nie musimy wkładać w to większego wysiłku, możemy wtedy nie doceniać zarówno procesu, który doprowadził nas do tego miejsca, jak i samego celu, efektu, lub w przypadku ludzi, którzy za szybko osiągnęli swój szczyt, mogą mieć teraz problemy z motywacją, czy wyznaczeniem sobie kolejnego celu, tak jak to wygląda w sytuacji Saitamy, który teraz musi zmagać się ze smutkiem i przygnębieniem, gdyż spełniło się jego marzenie, potrafi pokonać przeciwnika jednym ciosem, ale teraz nie może doświadczyć emocjonującej walki. Żaden przeciwnik nie robi na nim wrażenia, nic nie wywołuje w nim jakichś większych emocji, szczególnie w walce, która wcześniej była tak nacechowana emocjami. Czuł się sfrustrowany, gdyż zawsze te pojedynki kończyły się po jednym uderzeniu. Trzeba przyznać, że pomimo samej siły, którą dysponuje, jest to naprawdę ludzka postać, można powiedzieć z krwi i kości, ponieważ również ma swoje bardzo ludzkie problemy, z którymi się zmaga, o których już trochę opowiedziałem, jak brak motywacji, czy w jakimś stopniu znieczulenie na stopie emocjonalnej lub inne problemy egzystencjalne, czy inne, o których jeszcze opowiem. Saitama nie chciał umniejszać zasług innych bohaterów. Zabiegał o to, aby ich starania również zostały zauważone. Uważał, iż należy docenić poświęcenie i wkład bohaterów, którzy ryzykują życie dla innych, nadać sensu i znaczeniu ich roli w pokonaniu potwora, pokazać, że ich oddanie i bohaterstwo nie poszło na marne, że pomimo świadomości trudności powierzonego im zadania, oni się nie wycofali i chociaż mogli zdawać sobie sprawę z tego, że nie mają szans, to i tak podjęli się tego zadania.
Nawet jeżeli nie udało im się pokonać tego potwora, to opóźnili go na tyle, że obyło się bez większej masakry wśród zwykłych ludzi. A po pojawieniu się Saitamy już dobrze wiemy, w jaki sposób się to skończyło. Saitama stwierdził, że nie może być już silniejszy. To znaczy, że nie może również czerpać radości z samego procesu, jakim jest rozwój, co na pewno może być dołujące i demotywujące, jeśli posiadasz taką świadomość, że nie jesteś w stanie się już rozwijać. Stał się za silny, nie czuł już żadnej ekscytacji, niezależnie z kim miałby walczyć. Odkrył, że posiadanie takiej siły jest niezwykle nudne, brakowało mu adrenaliny. Ważne jest również jego podejście chociażby do krytyki, gdyż nie przejmował się nią, nie załamał, gdy na przykład dostał list, w którym ktoś go obrażał. Skwitował to tylko słowami, że ta osoba ma za dużo wolnego czasu. Chciałbym jeszcze powiedzieć coś na temat jego walki z Borosem, ponieważ Saitama skłamał na koniec, że jego walka z nim była naprawdę dobra i wyrównana. Natomiast sam Boros był tego świadomy, że Saitama nie dał z siebie wszystkiego, że wciąż ukrywa swoją prawdziwą moc. Nasz główny bohater okazał się za silny nawet dla niszczyciela światów Borosa. Czy to znaczy, że już nikt nie sprawi, że poczuje ekscytację podczas walki? Czy już nie ma nikogo we wszechświecie, kto mógłby się z nim równać? Mam nadzieję, że z biegiem czasu dostaniemy odpowiedzi na te pytania. Został mi jeszcze ostatni temat do poruszenia. Miałem już go sobie darować, ale uznałem, że za dużo czasu poświęciłem, aby zbadać ten temat. Dlatego może być to taki drobny bonus do filmu. Chociaż bazując tylko na anime nie posiadam wystarczającej ilości danych, natomiast podczas moich analiz często staram się wydobyć coś z pojedynczego gestu, wypowiedzianych słów przez daną postać i spróbować to w jakiś sposób zinterpretować. Na pewno już przy okazji któregoś z filmu coś nadinterpretowałem i jeszcze nieraz mi się to przydarzy. Po tym długim wstępie przejdę do meritum. Zacznę od łagodniejszej w swoim przebiegu formy depresji, na którą może cierpieć nasz główny bohater, a jest to dystymia, która charakteryzuje się długim okresem występowania objawów. Często są to 2 lata lub nawet więcej. Tutaj można powiedzieć, że napotkałem pierwszą przeszkodę, ponieważ ciężko określić, jak długo utrzymywały się te objawy, które zaraz przedstawię. Mam natomiast kilka przemyśleń na ten temat, ponieważ gdy Saitama opowiadał historię swojej przemiany, mogliśmy zobaczyć, że jeszcze przed tym, jak rozpoczął trening, przed tą walką z tym krabem, również miał problemy z motywacją, był przygnębiony, a w jego oczach mogliśmy ujrzeć jedynie pustkę. Następnie podczas walki, jak to już wcześniej opisywałem, odnalazł swój cel, znalazł motywację, rozpoczął trening. Natomiast niezwykle trudnym zadaniem jest oszacowanie, kiedy te objawy znów się pojawiły. Zazwyczaj w prawdziwych przypadkach tego schorzenia remisja trwa przez około 2 miesiące. W trzecim odcinku anime Saitama powiedział, że po 1,5 roku treningu wyłysiał i zaowocowało to zwiększeniem siły. Niestety nie powiedział, czy wtedy po raz kolejny pojawiły się te objawy, które zaraz przedstawię. Również nie wiem, czy dalej chociażby w mandze występują, dlatego też, tak jak mówiłem na wstępie, nie wiedziałem, czy podjąć się tego tematu. Teraz czas na objawy. Ogólny brak motywacji, o którym już miałem okazję opowiedzieć, ograniczenie zainteresowań, wystąpić może również anhedonia, czyli stan, w którym osoba skarży się na obniżoną zdolność lub nawet niezdolność do odczuwania przyjemności czy radości. Można zaobserwować to w różnych sytuacjach. W przypadku Saitamy chociażby przy okazji wykonywania do tej pory ulubionych czynności, tego co napawało go największymi emocjami, czyli podczas walki. W przypadku anhedonii dochodzi do pewnego rodzaju znieczulenia emocjonalnego, co sprawia, że powstają trudności w odczuwaniu zarówno pozytywnych, jak i negatywnych emocji. Wracając do dystymii, w jej przypadku Saitamy można zaobserwować również poczucie pustki, ogarniającej nudy, uczucie bezsensu i marnowania czasu. Nie jestem pewny, czy te objawy wystarczą, aby powiedzieć, że Saitama ma dystymię. Muszę powiedzieć, iż są to tylko przypuszczenia na bazie kilku objawów, natomiast aby zdiagnozować to zaburzenie, które jak już powiedziałem na początku jest jedną z łagodniejszych odmian depresji, potrzebna jest rozmowa ze specjalistą, liczne badania, testy. Również zdarzyć się może, iż ludzie mogą mieć zgoła odmienne objawy. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat, to w opisie na pewno zostawię jakieś źródła. To tyle o Saitamie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A jeśli tak, to możecie dać łapkę w górę czy zasubskrybować kanał. Dzięki temu będzie się dalej rozwijał. Teraz, gdy już mam nowy mikrofon, można powiedzieć, że będę mógł wytoczyć najcięższe działa i nagrywać o naprawdę najciekawszych postaciach. I nie tylko, ponieważ mam już w planach pewien projekt, który powoli realizuję. Natomiast nie wiem, czy będzie to mój następny film, czy jednak nie będzie trzeba poczekać dłużej. W opisie oprócz wymienionych źródeł znajdziecie również kanał osoby, która wykonała miniaturkę. Dzięki za wysłuchanie do końca. Cześć!